Jak nastroje?
Dobrze?
Dobre.
Dobre.
Proszę, ładujemy się tutaj, z tamtej strony.
Co za jaja.
Ej, ja będę sama? Ja nie jadę. Nie chcę być sama.
Ale Daria, przepraszam, naprawdę.
Znowu się zaczyna.
No właśnie.
Przecież wiadomo, że mamy się wszyscy pomieścić. Chłopaki tutaj jadą z tobą.
No ciekawe kto.
No, Bartek i Paweł.
A ten?
No, oni jadą ze mną.
No jasne. Ja nie jadę.
Dobra, to zrobimy wymianę.
Nie, nie będziemy robić żadnej wymiany, wszyscy zajęli miejsca, proszę już naprawdę, bo jak będziemy tu sejmikować, to nigdy nie wyjedziemy.
Zero kłótni. Alright.
Ja Przepraszam.
Okej.
Alright.
Co, fajna bryczka, nie?
No, fajna, bardzo. Można tak żyć.
Tak można żyć, tak? Koszulki polo,
Właśnie. Trawa.
Intensywna zieleń, Proszę.
Właśnie. Woda.
Podoba ci się takie życie, przyjacielu, tak?
No. Oczywiście.
Super.
Uhu! Lecimy z koksem. Alright. Tylko down the road.
To daleko ten golf jest?
Cudownie będzie. Alright.
Słyszycie go?
Ja słyszę.
Ale będzie akcja. Gruba.
Zobaczymy, jak najszybciej może jechać ta bryka.
Oczywiście. Właśnie, szybko, szybko.
Rekord trasy, uwaga!
Down the road! <laughs> Ale jaja będą. <laughs> Uhu! Gdzie te piłki są? Idziemy tym koksem.
Nie wytrzymam z tym Tomaszem.
To jest to.
Życie jak będę życie.
Okej, wysiadamy.
O, to jest
Jesteśmy na miejscu.
No tylko za chwileczkę, spokojnie.
Super.
O, nasze kije chyba.
No tak, kije.
No.
Na sprzęt. Będzie akcja.
To gdzie jest dołek?
Paweł, gdzie jest dołek?
Dołek?
Słuchaj.
Dobrze, że my minęli.